Czy papież Franciszek był papieżem sprzeczności? Dla jednych zbyt progresywny, dla innych zbyt konserwatywny. A jaki był? To on przypominał Kościołowi, że szatan istnieje i że nie jest bajką dla dzieci. Jednocześnie właśnie on wszedł do slumsów Buenos Aires nie jako hierarcha, ale jako Padre Jorge. Z chlebem, z lekarstwem i zawsze z modlitwą. Głosił miłosierdzie, ale nigdy nie zgodził się na kompromis w sprawie aborcji. Mówił: to jak wynajęcie płatnego zabójcy. W ostatnich dniach swojego życia, już po pobycie w klinice Gemelli, poszedł modlić się przy grobie świętego Piusa X, papieża, który był młotem na modernistów. Przypadek? A może duchowy testament papieża Franciszka? Być może właśnie w tej modlitwie, cichej, bez kamer, Franciszek powiedział więcej niż w setkach przemówień, a najwięcej powiedział swoją postawą, bo do końca był papieżem i do końca nie porzucił swojego krzyża.